Kibice Legii Warszawa na meczu z ukraińską drużyną Szachtar Donieck w Krakowie wznosili okrzyki: „Szachtar z Doniecka to stara kurwa sowiecka”. I mieli sporo racji, bo Donieck, wschodnioukraińskie miasto, było bardzo sowietyzowane, skomunizowane, nawieziono tam ruskich i no cóż, ci Sowieci tam faktycznie osiedli. Ale ci sami kibice wznosili też okrzyki „UPA i Banderę, hej, hej, hej”. Tu też mieli sporo racji, bo nie zależy nam przecież na kulcie UPA i Bandery w Polsce czy na Ukrainie. Problem polega na tym, że te dwa hasła się wykluczają. Sowieciarze z Doniecka po II wojnie światowej walczyli z banderowcami na zachodniej Ukrainie, więc można oczywiście jednych i drugich, ale warto wiedzieć, że jedni drugich zwalczali, a historia Ukrainy nie jest taka jednoznaczna. Tylko kilkanaście procent terytorium Ukrainy przed wojną czy w czasie wojny popierało w jakikolwiek sposób nacjonalistów. Reszta była bardziej sowiecka.